Witam serdecznie wszystkich. Jest mi niezmiernie miło pozdrowić Was z pięknego Gdańska. I dziś porozmawiamy troszeczkę, przybliżę projekt Supplier Portal, czyli portal dla dostawcy. Cóż to takiego? Nie chce mi się przełączyć prezentacja.
Już widać, dobrze.
Widać? Okej. Pięknie, jest delikatne opóźnienie. Jaka była geneza tego projektu? Od czego zaczynaliśmy? Co spowodowało, że w ogóle zajęliśmy się tym tematem? Dlaczego takie narzędzie jak Supplier Portal powstało? Jak wiadomo, jesteśmy jedną z największych w Polsce firm odzieżowych. To oczywiście przekłada się na złożoność procesów, które są realizowane w naszej firmie. Jeden z tych kluczowych, takich korowych procesów to jest proces zamawiania i dostawy towarów. Dlaczego się nim zajęliśmy? Od lat funkcjonowaliśmy w ten sam sposób i stwierdziliśmy, że proces, w którym budżet wynosi ponad 2,5 miliarda dolarów, proces, w którym zaangażowanych jest ponad 1000 firm, które są dostawcami, firm, które są w łańcuchu dostaw globalnym, czyli z całego świata, a konkretnie mówiąc z 32 krajów. No i oczywiście ogrom tych zamówień, a zarazem towarzyszących im dostaw, 85 tysięcy, ponad 85 tysięcy. Wyzwanie było duże. My popatrzyliśmy na ten proces w dwóch wymiarach. Przede wszystkim, jeśli mówimy o zrównoważonym rozwoju, to przyświecała nam idea łamania barier między ludźmi, bo mówimy o globalnym łańcuchu dostaw. Czyli widzieliśmy, że ta komunikacja, która jest stosowana i nośnik wykorzystywany, e-mail jako główny nośnik, ona jest niedoskonała, ona tych barier nie pokonuje, bo mówimy o różnych strefach czasowych, mówimy o różnicach kulturowych, o różnym kalendarzu. W jednym kraju jest okres świąteczny, w innym kraju pracują. Strefy czasowe, w momencie, gdy nasi kupcy składają zamówienie, to ich dostawcy w najlepsze jeszcze śpią, bo po prostu jest u nich noc. Więc to wszystko powodowało, że ten proces mailowy, on był niedoskonały. Mail jest bardzo elastycznym nośnikiem, jak wiadomo, natomiast jest nieustandaryzowany, jest bardzo zróżnicowany. I jeśli mówimy o takiej skali procesu, O takich cyfrach, jakie przed chwilą przytoczyłem, no to wyzwaniem było popracowanie, dopracowanie tej komunikacji. I tu głównym słowem, głównym tematem była standaryzacja. I zarazem głównym wyzwaniem, bo nie ukrywam, że te wszystkie bariery kulturowe trzeba było w jakiś sposób zdemontować, zdeaktywować i na nich zbudować nowy proces. Kolejnym takim wyzwaniem, typowo biznesowym, a jednocześnie bardzo nawiązującym do zrównoważonego rozwoju, to był fakt, że wykorzystywaliśmy efektywnie tylko 70% naszych powierzchni w transporcie i w magazynowaniu, czyli mieliśmy, mówiąc wprost, około 30% strat. I teraz jak te wyzwania przełożyliśmy na cele? Pierwszy cel biznesowy, no to oczywiście ułatwić tą komunikację. Musimy jakoś sobie z tym poradzić. Musimy w jakiś sposób ustandaryzować to. Kolejny cel, no to musimy usunąć z naszych procesów te 30% strat. No może 30% nie uda się, ale jeśli przy takich cyfrach usuniemy 5, 10, 15%, to będzie całkiem dobrze. A przy tym widzimy korzyści. Widzimy korzyści w zakresie środowiska, bo widzimy oszczędności, widzimy możliwości zaoszczędzenia, niewycinania drzew. Łamiemy bariery istniejące między ludźmi na całym globalnym łańcuchu dostaw, oszczędzamy środowisko i zarabiamy przy tym pieniądze. Projekt wydawał się całkiem prosty. W jaki sposób do niego podeszliśmy? Jak postanowiliśmy ten challenge, te wyzwania i te cele zrealizować? Stwierdziliśmy, że po prostu trzeba zbudować dobrą platformę informatyczną, która nam pomoże te przeszkody wszystkie pokonać i uzyskać efekt. Ta platforma informatyczna, to nie było łatwe przedsięwzięcie, bo globalna intuicyjna musiała być, musiała optymalizować opakowania, bo przecież nie będziemy pustych kartonów przesyłali. Więc to wszystko zaadresowaliśmy jako digitalizacja. Czy nam się to udało? No, cele były różne. Zwiększenie reużywalności kartonów. Czy udało nam się? Planowaliśmy, że będzie do 20% nam się uda, z 10% reużywalności do 20%. Finalnie doszliśmy, nie uwierzycie Państwo, 50%. A jeszcze, żeby było mało, to dodam, że na ten rok jesteśmy przekonani i zrobimy to, że dojdziemy do 70% reużywalności kartonów. Co to oznacza? Bo jeśli mówimy reużywalność, to to brzmi tak.
Niestety w tym momencie musimy zatrzymać się na tym efekcie waszej transformacji.